Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. A to jest, jak widzicie, kolejny odcinek naszej serii zagrajmy. A&A, czyli Ask and Answers, zapytaj Chmiela. Jest to odcineczek już ósmy z kolei. Znowu z lekkim opóźnieniem, bo miał wyjść od 14 2 tygodnie, czyli 28, tydzień opóźnienia, no wiecie. No ale cóż, musicie to <laughs> zrozumieć, nie chciałem się po prostu nagrać tego A&A, jakoś tak odwlekałem, odwlekałem. No i dobra, jedziemy z tym koksem. Postanowienie jest takie noworoczne, iż A&A będzie się pojawiało co 2 tygodnie, ale już zjebałem, ale dalej postanawiam zrobić tak, żeby się pojawiało co 2 tygodnie, więc co, zaczynamy. Trochę więcej pytań jest, bo kurwa, aż 35 z tego co widzę. Także jedziemy po kolei z koksem, bo jest ich około trochę i trzeba będzie troszeczkę odpowiadać. Pierwsze pytanie, Bartosz Wójcik, idziemy na piwo. Możemy iść na piwo, tylko ty stawiasz, bo hajs z YouTube'a nie pozwala mi iść z moimi widzami na piwo. Następne pytanie, Adex. Chorujesz na kurwa co? Paraskevidekatriafobię? Kurwa, aż muszę sprawdzić w Google'ach, co to jest, bo po prostu nie dowierzam ci. Piątek 13? What the fuck, kurwa? Co, kurwa? Co to za choroba? Nie, nie wierzę, nie choruję na nią, nie jestem godzien, bo to coś z piątkiem, coś tam 13, za trudne to jest dla mnie. Bartosz Wójcik, nagrasz Happy Wheels. Happy Wheels możliwe, że się pojawi. To by był w sumie nie głupi pomysł, tylko że trochę osób już nagrywa. Jakbym nagrywał coś z Happy Wheels, to chciałbym coś takiego oryginalnego. Będę myślał nad tym. Dobry pomysł mi podałeś, stary, kurde, naprawdę. I będę musiał się nad tym zastanowić. Następne pytanie. Czy Mario to twój dealer od grzybów? Dealer od grzybów to jest... Moim dealerem od grzybów jest niestety nie Mario, lecz Lario. Lario? Dobrze on się nazywa? Brat Mario? Lario? Lario? Nie. Wario? Nie Wario. Mario i...
Luigi! Luigi jest od grzybów. Pamiętajcie, Luigi ten drugi jest od grzybów. On jest lepszy, on lepszy grzybiarz niż Mario, pamiętajcie. Czy jesteś drendofilem? Tak i owszem. Ile razy próbowałeś popełnić samobójstwo? Więcej niż mnóstwo, około w przybliżeniu dałbym bardzo dużo. Czy zbanujesz mnie? Chcesz być zbanowany? Tu jest taki przycisk. O, czekaj, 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 czekaj. No. Zablokuj w kanale. Mogę cię zbanować, ale w sumie nie wiem, czy jesteś godzien bycia zbanowanym. Czy jakbyś miał dziewczynę, która chciałaby, żebyś przestał nagrywać, to rzuciłbyś dziewczynę czy nagrywanie? Prawdę powiedziawszy, jest to dosyć trudne pytanie, ale musiałbym się nad tym zastanowić poważnie i na pewno znalazłaby się jakaś alternatywna droga do tego. A na pewno by coś się wymyśliło alternatywnego, ale to nie jest tak, że po prostu wolałbym nie wybierać. Wolałbym po prostu nie wybierać, bo nagrywanie filmów dla was sprawia mi dobrą zabawę i naprawdę fajnie się przy tym bawię, mam dobry ubaw. I przy okazji też jakaś kasa z tego jest, prawda? Za którą też sobie coś mogę kupić, jakiś sprzęt właśnie, który mam dzięki wam po prostu za to, że mnie oglądacie, no mogę sobie pozwolić na kupno jakiegoś nowego sprzętu gamingowego czy coś tego typu, jakiś gierek czy czegoś właśnie. Także tak to wygląda. Musiałbym to jakoś pogodzić, jakąś drogę alternatywną bym znalazł, tak jak mówię. Komu najczęściej pluję w twarz? A kto komu, kurwa? Każdemu na ulicy. Kto do mnie z maczetą podbija, no nie, to mu zaraz splunę w twarz, maczetą dostanie z mojego plecaka i zaraz wyrzuci swoją maczetę i się skończą dowcipy, nie? Na tym się kończy po prostu wszystko. Czy znasz jakiegoś youtubera osobiście? Jeśli tak, to jakiego? <clears throat> Osobiście z youtuberów znam kilku youtuberów, ale są to moi znajomi i to tyle po prostu. No nie będę tego opowiadał. Adex, znowu Adex. Ja wiem, że nie umiesz pisać, a ty umiesz pisać? Nie umiem pisać. Czy miałem kiedyś problemy z prawem? Nie będę na takie rzeczy odpowiadał, no bo to zbyt prywatne jest. Powiem ci, no tak. Ja ci powiem, odpowiem ci. Pierdol się. Kropka.
Czy jestem ateistą? Nie, nie jestem ateistą, ale jestem katolikiem, ale nie praktykującym. Czyli nie uczęszczam do kościoła, a takie tam, wiecie. Jaki alkohol najbardziej polecam? Jak to, jaki bimber, kurwa, na dzielni, nie? Bimbrownicy pozdrawiają i te sprawy. A tak serio to w sumie... No nie wiem, co lubisz, nie wiem, jaki rodzaj, jaki gatunek lubisz alkoholu, czy wódkę czystą polską najlepszą, czy też lubisz jakieś whiskacze, czy też lubisz jakieś, nie wiem, inne rodzaje alkoholu. Ale swoją drogą, bo ostatnio byłem taki zajebisty ten, jak to się nazywało? Czekajcie. O kurwa, zapomniałem. Czekajcie, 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 zaraz sobie przypomnę. Kurwa. Takie kurwa, kurwa, kurwa silne, 70 coś procentowy, 70 coś procentowy trunek. O, tu mam nawiązanie takie bardziej meksykańsko-teksańskie, czy coś tego typu. Czekajcie, czekajcie, zaraz znajdę nazwę. Kurwa, chyba nie znajdę. No dobra, nieważne, ale to zależy po prostu, co lubisz, że tak powiem. Jakbyś obciął murzyńską pałę, a tasakiem bez zębami krową na patyku. Kurwa, powinna być odpowiedź D, maczetą, wtedy bym się zgodził. Jaką miałeś średnią na półrocze? Jaką mam średnią na półrocze? No, jakoś tak w przybliżeniu, nie liczyłem, ale jakoś w przybliżeniu 3-0 będzie. O, w przybliżeniu, czyli jakieś, no jakoś tak 3-0. Bez czego człowiek może wytrzymać dłużej, bez snu czy bez jedzenia? W sumie mój rekord bez wytrzymania bez snu to jest jakieś chyba 2 dni i 2 noce, także no bez snu da się wytrzymać, a czy bez jedzenia da się wytrzymać? Też da się wytrzymać bez jedzenia, więc tutaj ciężko się z tym, że tak powiem, określić. Jastrząb 6. Chmielu, pomóż mi wybrać jakieś słuchawki z mikrofonem, takie do PS3 i laptopa, czy coś z Razera, może SteelSeries, czy inne do 200, od 200 do 400, ale możesz ewentualnie podać typy droższe. Co myślisz o Razer Black Shark w malowaniu BF4? Powiem ci szczerze tak, SteelSeries nie miałem nic, żadnego sprzętu od tej firmy, więc nie mogę oceniać. Natomiast Razera, powiem ci szczerze, mam słuchaweczki cały czas, które jeżeli chcesz mikrofon w słuchawkach, to one mają naprawdę Razery mają naprawdę dobrą jakość w ogóle produktu i nieważne jakie moim zdaniem Razery byś kupił, takie naprawdę ci będą pasowały. Ostatnio mój znajomy sobie kupił Krakeny Pro, one nie są jakieś specjalnie drogie, bo kosztują chyba 300 zł i naprawdę mi polecał. Ja mam aktualnie Razerki Chimeary, jakoś tak one się nazywają. Tą wersję zwykłą, nie wersję 5.1, tylko zwykłą. I też ją serdecznie mogę ci polecić, bo jest dobra. One mają taki pozytyw, że są bezprzewodowe, także to jest dobra opcja akurat właśnie, że sobie możesz siedzieć i wiesz, bez kabla ciśniesz po prostu, a baterie w takich słuchawkach, uprzedzając, już mogę odpowiedzieć, że trzymają no tak jakoś 8-10 godzin, także dobry jest czas trzymania baterii. Co twoi rodzice, no to tak jak mówię, mogę ci polecić te moje Razerki Chimeary, tylko że one kosztują trochę więcej, bo ponad jakieś chyba 600 zł myślę. Tylko że to jest naprawdę, naprawdę dobry i warty zakup. A jakbym miał polecać sprzęty jakieś jeszcze, to w sumie wszystkie Razerki, jakieś słuchawki możesz sobie wybrać, jakie tam ci będą pasować. Też grałem właśnie na tych Krakenach Pro kiedyś na Digital Dragons w Krakowie, na pokazie Dead Island Riptide. Właśnie też mieli te Krakeny Pro i naprawdę dobrze mi leżały, fajne, fajne były. Co twoi rodzice myślą o tym, że tyle przeklinasz? No, szczerze powiedziawszy, no jakoś się przyzwyczaili do tego i tyle, nie? O, co tu przedłużać? No, takie życie na patencie, że tak powiem. Jakoś nie mają nic przeciwko temu. O czym powinni pamiętać nauczyciele wychowania seksualnego? Wychowania seksualnego? Jak to o czym, kurwa? Żeby się nie walić jak domy w Afganistanie, bo to jest podstawa. Czy Paweł Chmielu Chmielewski na Facebooku to ty? Nie, to nie jestem ja. O, jaki jest największy komplement dla Garbatego? O kurwa. Komplement? No nie wiem, że jest, powiedzieć mu, że jest wyprostowany, że stoi bardzo prosto. Albo kazać mu się wyprostować. Jak nazywa się miejsce, w którym faceci kopią się nawzajem po jajkach? Kopalnia jajek. A co zapierdoliłbyś ze sklepu, jakbyś miał na branie, jak miałbyś na branie czego chcesz, na przykład 2 minuty? Co bym zapierdolił ze sklepu? Zależy jaki to był sklep, zależy jaki to by był sklep. Jeżeli to by był jakiś MediaMarkt czy coś, to ładowałbym sprzęty Apple'a, bo są najdroższe i wtedy miałbym najwięcej hajsu z tego. A jeżeli by był to jakiś spożywczak, to nie wiem, no ale coś bardzo, coś najdroższego, co by się dało. Marek Miszk, czy nagram League of Legends?
W Lola nie gram i nie grałem i nie zamierzam grać, szczerze powiedziawszy, gdyż po prostu jakoś ta gierka mi nie leży i raczej się z nim nic z tego nie pojawi. Tyskie, kupiłem wczoraj wycieraczki, ale nie mam auta, więc po co mi one? No to masz problem, możesz sobie je zamontować, kurwa, nie wiem, przed komputerem możesz sobie je zamontować. Przed drzwiami do domu możesz sobie je wszędzie zamontować. Czy jarałeś marychy i czy grałeś w Mario? Grałem w Mario i grałem w Mario paląc marychę i wpierdalając kurwa tonę koksu i grzyby od Luigiego. Mr MTTKF. Czy chodzi ci głośno nagrywarka od Xboxa 360 Slim? Nagrywarka czy... Nie rozumiem trochę pytania tego, ale nagrywarkę mam wmontowaną w komputer pod PCI Express, jest to Live Gamer HD i prawdę powiedziawszy go nie słyszę, natomiast komputer słyszę, który momentami mnie zaczyna denerwować, bo zbyt dużo ma wiatraków i trochę za bardzo głośno chodzi. Chodzi. <clears throat> I pasuje go jakoś wyciszyć i prawdopodobnie będę tym się zajmował na dniach. Uwaga, uwaga, musisz to przeczytać głośno i wyraźnie. Uwaga, tutaj są twoi widzowie, żądamy twojego nagrania twierdzy Krzyżowiec albo odetniemy ci prąd w domu. Dobra, odcinajcie. Nie widzę problemu. Zamontuję sobie kurwa zapasowy generator prądu. Są takie, one są wcale niedrogie, jakieś 400-500 zł kosztuje taki generator prądu. Będę miał prąd w domu i co? <laughs> A co do twierdzy Krzyżowiec, to w sumie to nie wiem, czy zabrałbym się za twierdzę, bo w twierdzę jakoś specjalnie nigdy nie grałem, ale słyszałem, że niedawno wychodzi jakaś twierdza Krzyżowiec, chyba dwójka. I jakoś tak w sumie przymierzam się do sprawdzenia, co to będzie za tytuł, może coś z tego się pojawi, jakiś taki randomowy odcineczek, zobaczymy. Następne pytanie, czy jakbyś zobaczył dwugłowego strusia, co byś zrobił? Kurwa. W sumie nie wiem, no. W szoku byłbym chyba, co to kurwa za mutant. Pewnie by się z Czarnobyla urwał taj struś, nie? Albo z Fukushimy, albo nie wiem, z Nagasaki. Z innej opcji nie widzę tutaj. Czy jestem wierzący? Tak, jestem wierzący, już mówiłem, ale nie praktykujący. Czy faceci myślą tylko penisem? O, w sumie nie wiem, ale... Mówi się, że tak jest, ale... Czy ja wiem? Chyba nie. Chociaż w większości tak. Chociaż, kurwa, nie wiem. Co sądzisz o Isamu i Fubu? Kogo wolisz, jak wiesz, kto to jest? W sumie, po prawdę powiedziawszy, je łubu dubu jebać Fubu, wolę Isamu, Fubu to złodziej i w ogóle. Czy grałem kiedyś w Metina? Nie, ale słyszałem o tej akcji z Fubu i w ogóle tam trochę naczytałem się o tym. Pooglądałem trochę filmów i ogółem stwierdzam, że Dubu Fubu jest ładnym złodziejaszkiem.
Jak siedzisz na kiblu i bombardujesz ziemniakami, to ile tych gówiennych balasów wychodzi średnio? Odpowiedzi średnio mnóstwo się nie liczą. Jak podasz liczby, to murzyn odetnie ci jajca. Gówiennych balasów powiadasz. No powiedziałbym, że około mnóstwo, ale jakbym miał to podliczyć, no to... O kurwa, powiem ci tak. Wychodzi niepoliczalność w sumie, niepoliczalność wychodzi. Czy pogłaskałeś kiedyś swojego pieseła po narządach płciowych? Tak, pieseł ma kurwa jajca jak normalnie, jak kurwa ziemniaki. Chciałbyś głaskać mojego pieseła kurwa po narządach płciowych, a nie jakieś kurwa pisanie komentarzy. Mój pieseł to jest siła i gwałt kiedyś, kurwa, wam go pokażę normalnie, jakie ma jaja jak ziemniaki. Ale dobra, wiecie co, ja myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. Już wszystkie pytania poszły, to nawet szybko to poszło. Także co? Zapraszam do pytania, zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrybowania. <laughs> Kto jeszcze tego nie zrobił. No i co, następny odcinek planowo za 2 tygodnie, czyli 18 lutego. Ja się z wami żegnam i cześć wam wszystkim. A, i jeszcze właśnie zapomniałem jednej ważnej rzeczy dopowiedzieć. Założyłem aska takiego, powiem, YouTube'owego bardziej. Także jeżeli macie jakieś takie pytania, czasami będę na nim siedział, także jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie śmiało. Ja będę co jakiś czas odpowiadał na nie, tam będzie taki mniejszy jakby A&A w formie takiego szybkiej odpowiedzi, szybkiego pytania, na szybkie pytanie, o, że tak powiem. Także to będzie takie mini, mini poboczne A&A. No to by było na tyle w takim razie. Cześć wam wszystkim.